16 kwietnia 2003 roku w Atenach odbyło się uroczyste podpisanie traktatu akcesyjnego, na mocy którego 1 maja 2004 roku Polska oraz 9 innych państw kandydujących weszło w skład Unii Europejskiej. Tę ważną rocznicę uczcił Zespół Szkolno-Przedszkolny w Rojowie, organizując dla swoich uczniów konkurs pod hasłem Różni razem.
Różni, bo różni jesteśmy w tej szkole. Jest to zespół szkół z oddziałami integracyjnymi, a więc mamy różnych uczniów o różnych potrzebach, różnych wymaganiach. Mamy również tą różnorodność w Europie i chcemy, żeby po prostu to było promowane. Jesteśmy różni, ale jesteśmy razem, szanujemy się i to jest najważniejsze. Również jeżeli chodzi o grupy, to nie są to uczniowie jednej klasy, tylko właśnie zróżnicowane od 4 do 8. I w każdej grupie są uczniowie i ci mniejsi, i ci więksi i współpracują. I to jest najważniejsze, bo tego się trzymamy po prostu także w szkole tutaj u nas.
Jesteśmy różni jako kraje, jesteśmy różni jako ludzie w obrębie kraju, ale musimy wszyscy być jednak razem, bo przecież wszystkim przyświeca jeden cel, żeby się działo dobrze, żebyśmy się wszyscy szanowali, żeby po prostu ludziom się fajnie żyło.
Różnorodne były też zadania postawione uczestnikom konkursu.
Przede wszystkim mają się dobrze bawić, a rywalizacja jest tam gdzieś na drugim miejscu. Zadania są dość zróżnicowane, myślę, że ciekawe. Są zadania takie typowe, pytania na przykład, ale są również potrawy europejskie, jest reklama biura podróży wybranego państwa, jest Syriusz.
Są zadania testowe, zadania wymagające pewnej kreatywności, tak jak już pani Beatka powiedziała, zadania takie ciekawe, jak na przykład już zdradzamy, tak, przyrządzenie kanapki, więc formy są różne.
A poza tym mogą też wykazać się różnymi umiejętnościami. Nie każdy jest dobry, że tak powiem, w tych opanowaniu wiedzy, typowo wiedzy. Niektórzy są manualnie lepsi, inni artystycznie, a inni mają pomysły po prostu i dlatego liczymy, że to będzie świetna przede wszystkim zabawa.
Honorowym patronatem objęli wydarzenie senator RP Ewa Matecka oraz burmistrz Ostrzeszowa Patryk Jędrowiak.
Po pierwsze, jestem pod ogromnym wrażeniem tej szkoły, jestem pod ogromnym wrażeniem organizacji pracy tej szkoły i budowania świadomości tych dzieci, świadomości o tym, gdzie jesteśmy, w jakim miejscu, z poszanowaniem dla społeczności lokalnej, ale też i dla Unii Europejskiej.
Jak podkreśla dyrektor Sławomir Kobzda, konkursem tym zainaugurowano jubileuszowe obchody dwudziestolecia wejścia Polski do Unii Europejskiej. Kulminacja nastąpi oczywiście za rok, co ma być uczczone kolejną uczniowską rywalizacją, tym razem z udziałem reprezentacji innych placówek oświatowych.
Takie jest założenie, takie są zamiary i sądzę, że będzie pozytywna reakcja. Ja już dzisiaj zapraszam wszystkie szkoły z terenu gminy i powiatu do naszej szkoły za rok i myślę, że będziemy się dobrze bawić, obchodząc jubileusz wstąpienia Polski do Unii Europejskiej.
My również do tego zachęcamy, gratulując jednocześnie tegorocznym zwycięzcom.